Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Maryja jest tak potężnym zagrożeniem dla szatana? Odpowiedź na to pytanie kryje się w tajemnicy, którą wielu z nas przeoczyło. Maryja, Matka Boga, jest doskonałym przykładem czystości i posłuszeństwa Bożej woli. Jej życie jest nieustannym przypomnieniem, że łaska i pokora mogą zwyciężyć zło. Ale to nie wszystko. Szatan nienawidzi Maryi, ponieważ to właśnie ona zmiażdżyła mu głowę, jak zapowiedziano w Księdze Rodzaju. Współczesny świat często zapomina o tej duchowej prawdzie, ale my, wierni, mamy obowiązek pamiętać. Jej wstawiennictwo przynosi cud łaski, której zły duch nie jest w stanie znieść. Maryja jest naszą tarczą i drogą do Boga. Czy jesteś gotów, by zaufać jej jeszcze bardziej, wiedząc, że zło nie ma nad nią władzy?